Czy przyciągasz mężczyzn, którzy się na tobie uwieszają? I jesteś niezależną, jesteś silną, jesteś świadomą kobietą, świetnie ogarniasz rzeczywistość, swoje sprawy zawodowe, swoje sprawy biznesowe. A jeśli chodzi o mężczyzn, to właśnie przyciągasz mężczyzn, którzy de facto nie potrafią stać na własnych nogach, którzy są jakoś życiowo nieporadni. I chociaż na początku wydaje się tobie, że mają swoją wizję, że, ym, że mają jakiś kierunek działania, że, ym, że będą realizować swoje plany i pasje, to jednak e, bardzo szybko po kilku tygodniach, miesiącach orientujesz się, że oni praktycznie by chcieli, żebyś im zorganizowała życie, żebyś ratowała y, i gasiła ich pożary, żebyś im pewne rzeczy ogarniała. I właśnie, żebyś była ich po części tą opiekunką, e, ratowniczką, czyli wchodzisz w rolę nie partnerki, tylko w rolę, w której absolutnie nie chcesz wchodzić. I mm, zaczynasz sobie zadawać to pytanie, no właściwie po co mi taki mężczyzna, który nie dość, że ja przy nim muszę nosić spodnie, to jeszcze zaczynasz się czuć jak taki właśnie osiołek na Santorini, który ma naładowaną całą tą kipę, dwa razy cięższą od niego i on to wszystko musi gdzieś tam dowieść na tych wąskich uliczkach, tak? I tak naprawdę to nie masz partnera, tylko, tylko masz jakieś, jakieś trzecie dziecko, tak? Jeżeli masz dwójkę dzieci, albo kolejne dziecko, albo po prostu dodatkowe obowiązki, a to nie było twoim zamierzeniem. I, i tak naprawdę taka znajomość cię drenuje i na ogół albo ty ją sama kończysz, no bo, bo nie masz już siły, albo ten mężczyzna, jeżeli w którymś momencie zaczynasz to swoje wsparcie różnorakie wycofywać, finansowe, emocjonalne, mentalne i tak dalej, no to on sam ciebie zostawia, bo no nie ma już tych korzyści, które miał i benefitów, które miał do tej pory. Więc jeżeli rozpoznajesz siebie właśnie w takich sytuacjach i widzisz, że tak jest i chciałabyś to zmienić i chciałabyś to rzeczywiście zmienić raz na zawsze, to zapraszam Cię serdecznie na, na konsultację sześćdziesięciominutową ze mną. Spotkamy się w bezpiecznej przestrzeni, przyjrzymy się temu, gdzie jesteś teraz w swoich relacjach, jaka jest Twoja historia. Ja oczywiście powiem Ci, jak mogę Ci pomóc, jakie są następne kroki, które warto by zrobić. I po, na końcu tego spotkania wspólnie zastanowimy się, czy, czy chcemy te kroki zrobić razem, czy chcesz już te kroki wdrażać sama. Ja nazywam się Magdalena Warych, jestem przewodniczką i mentorką kobiet, pracuję z kobietami już od dwunastu lat. Podam Ci tutaj pod tym filmikiem namiary, jak możesz się ze mną skontaktować. Możesz się też skontaktować na Facebooku przez Messengera Magdalena Warych. Zapraszam serdecznie.